Siemanko, witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, czym był projekt IBRIS, ale na początek odrobina historii. Zapraszam. W 1992 roku dr Henry Wu rozpoczął badania nad velociraptorami. Skłonił go do tego fakt, iż wykazywały wysoką inteligencję społeczną. Kolejnym kluczowym bodźcem było zorganizowane działanie w grupie oraz okazywanie wysokiej agresji. Tuż przed wydarzeniami z 1993 roku na Nublar przywieziono pierwsze velociraptory, które na wczesnym etapie otwarcia parku miały nie być atrakcją turystyczną. Po incydencie w Parku Jurajskim dr Alan Grant zaczął dogłębnie badać skamieniałości velociraptora. Okazało się, że były mądrzejsze od delfinów, a nawet od naczelnych. Wraz z Billym Brennanem odkryli również wysoko rozwiniętą komorę rezonansową w czaszce, która umożliwiała wydawanie złożonych wokalizacji. Ale to był dopiero początek. Behawioralne badania inteligencji drapieżników były programem realizowanym przez InGen Security, które było Wydziałem Bezpieczeństwa Międzynarodowych Technologii Genetycznych w latach 2012-2016 zarówno na Isla Nublar, jak i w obiekcie InGen w Chile. Projekt powstał na wiele lat przed jego faktyczną datą rozpoczęcia. Velociraptory zostały już zaplanowane do tej tajnej operacji InGen w 2004 roku, zanim jeszcze zostały zabrane z Isla Sorna. Ponieważ IBRIS był realizowany głównie przez InGen Security, większość jego metod i celów była skoncentrowana na bezpieczeństwie. Głównym celem było zebranie danych na temat inteligencji drapieżników. Za projekt odpowiadał Vic Hoskins, który w latach 2001-2015 był szefem do spraw bezpieczeństwa. Głównymi behawiorystami zwierząt zostali Owen Grady i Barry Sembene. Głównym celem Hoskinsa było wykorzystanie m.in. velociraptorów jako broń dla sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych. Argumentował to tym, że szybkość i zdolności sensoryczne drapieżników przewyższają ludzkie, co czyniło je bardziej zdolnymi do walki.
Podczas trwania projektu w 2016 roku InGen pozyskało Troodona i przetransportowało go do chilijskiego obiektu w celu wykorzystania ze względu na jego niezwykle wysoką inteligencję. Simon Masrani w pełni aprobował IBRIS, ale nie był zainteresowany testowaniem zdolności bojowych zwierząt. Jego głównym celem było wprowadzenie do ekspozycji publicznej jednego z velociraptorów, którym była Blue. Podczas gdy IBRIS koncentrował się głównie na przygotowaniu zwierząt do interakcji z człowiekiem, projekt zapewnił również doktorowi Wu wiele możliwości przeprowadzania badań nad hybrydyzacją genetyczną oraz badania inteligencji velociraptorów w bezprecedensowym poziomie. Wcześniej wspomniany Troodon na początku projektu nie został włączony w IBRIS. Dopiero po incydencie w 2015 roku został wykorzystany, aby naukowcy InGen mogli lepiej zrozumieć inteligencję i techniki komunikacji drapieżników. Tylko okazy velociraptorów zostały potwierdzone jako zaangażowane w IBRIS przed incydentem w 2015 roku. Dzienniki badawcze mówią również o innych gatunkach, które zostały sklonowane przez InGen i badane w ramach projektu. Był to Deinonychus i Troodon, które na pewnym etapie zostały odsunięte od projektu. Obiekty, które zostały zatwierdzone w IBRIS, to Blue, Delta, Echo i Charlie. Jednak około 2016 roku InGen pozyskało jeszcze 3 lub 4 inne velociraptory, które znajdowały się w ośrodku w Chile. Dodatkowo projekt stworzył dwie grupy raptorów. W pierwszej uzyskano Blue i Deltę, zaś druga grupa to ta, do której należały Echo i Charlie. Prawdopodobnie pozostałe raptory pozostały w Chile, gdzie znajdowały się kontrolowane siedliska wszystkich zwierząt, jakie przetransportowano z Isla Sorna między 2004 a 2005 rokiem. Osobniki, które nie przeszły fazy inicjacji w IBRIS, zostały przeniesione do dalszych badań, które nadzorował dr Henry Wu. Blue, Delta, Echo i Charlie po uzyskaniu akceptacji zostały przypisane swojemu głównemu trenerowi, którym był Owen Grady. Wybieg badawczy został zbudowany na wschodnim wybrzeżu Isla Nublar. Miał na celu zapewnienie naukowcom bezpieczne badania oraz obserwacje raptorów.
Placówka została zaprojektowana tak, aby zapewnić zwierzętom jak najlepsze warunki z dostępem do obszaru leśnego. Raptory miały się tam uczyć metod komunikacji z trenerami. Wszystko to miało przygotować zwierzęta do testów w terenie, aby sprawdzić ich umiejętności tropiące oraz działanie w grupie. Okazją stał się nieuchronny upadek Jurassic World, kiedy to Indominus Rex doprowadził do chaosu na wyspie. Projekt IBRIS okazał się porażką. Jedyny obiekt, który przeżył, to Blue. Śmierć Vicka Hoskinsa zakończyła pracę nad Velociraptorami, a śmierć Masraniego ostatecznie zamknęła wszystko, co znajdowało się w Jurassic World. Ale czy projekt został ostatecznie zamknięty? Na to pytanie odpowiem w drugiej części, która pojawi się już niebawem. Dziękuję za dzisiaj. To wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć!